Yo, siemanko, z tej strony Alan. Witajcie na moim kolejnym filmiku, w którym będziemy robić mini farmę. No to zapraszamy!
Tak, tak. No to co? Rozpakowujemy?
Tak!
No, dobra. To wyciągamy. Wow. Okej. No to tak.
Mamy kubeczki, doniczki do robienia kwiatków.
To są doniczki, tak. Mamy sześć doniczek.
Trzy.
Tutaj mamy taki pojemniczek. Yy, to myślę razem z tym się połączy, bo to będzie chyba dozownik wody, jeśli dobrze rozumiem z, i z tego co widziałem na opakowaniu. Okej. Tutaj mamy obudowę na naszą mini farmę. Tu mamy oto takie nasionka.
K.
I w tych nasionkach jest, baz jest bazylia, pietruszka, rzeżucha i roszponka warzywna.
I tutaj łopata.
Okej. Tutaj mamy taką łyżeczkę z łopatką i taką pipetkę małą. To jest taka, taki jakby piasek, który będzie wsiąkał wodę, żeby ona została w tej ziemi na y, dłużej, żeby ją po prostu redystrybutował. O, tutaj jest też te, te pole, na które będziemy stawiać te doniczki i robić naszą plantację.
Mm.
To pewnie też jakieś części do tej, no do tej platformy się tak domyślam.
Farmy.
Tu jest instrukcja i też jakieś inne przezroczyste części. No i jeszcze dostaliśmy w takim worku osiem takich krążków, które będziemy wrzucać do wody i one będą y, puchły i będzie się z tego robić ziemia. Zobaczymy, co trzeba najpierw zrobić.
I oglądajcie do końca, bo będzie niesam-, bo nie będzie, bo nie, będzie niesamowite.
Dobra. Tak, oglądajcie. Tak, oglądajcie do końca i nie zapomnijcie o łapkach w górę i o komentarzach. Okej, dobra. Że najpierw trzeba do tego kubeczka tutaj nalać y, do połowy wody i wrzucić do tego tą ziemię, żeby ona tam napęczniała. To co, to nalejemy. Oczywiście to musi być woda z kranu. Zimna. Okej, tutaj nalałem do połowy.
Ale zimno.
No i wrzucamy tutaj tą małą tableteczkę.
I czekamy.
I zakrywamy i czekamy.
Patrzcie, co się dzieje. Ale czad.
No.
Zamienia się w taką folię.
A w tym czasie możemy spróbować złożyć tą naszą farmę.
Naszą farmę!
Już zrobiliśmy ziemię i teraz wsypaliśmy taki, takie, taki magiczny piasek. O, zobaczcie.
I będziemy go dawać do takich dolniczek.
Okej, dobra. Już myślę, że jest y, dobrze wymieszane. To teraz przykładamy tą ziemię tutaj do tych naszych doniczek. No, to wkładaj.
Dużo?
No. Ani też trzeba uważać, żeby nie manipulować tego białego proszku samego rękoma, bo to jest trujące. No.
Trujące. Te, teraz już zrobiliśmy dziurki i teraz będziemy wkładać nasionka.
Dobra. Tak, ja będę Alanowi podawał, a Alan będzie siał. Tu, czekaj, podam ci. Trzy, oj, spadł. No, dobra, masz.
No i
Tu. No, uważaj, żeby ci nie spadł. O, popatrzcie, tutaj Alan sobie sadzi. Tu ma, pokaż ręko. O. I tu wsypał trzy do dziurki. Dobra, teraz musisz zakryć. Dobra.
Teraz yy, sobie zasiejemy tutaj. Yy,
Kilka różnych sobie wrzućcie.
no to możemy kilka różnych. Okay. Tutaj, zobaczcie, mamy takie gaziki i te gaziki będziemy wkładać, musimy je obciąć kawałek albo urwać, jak nam się uda. Będziemy wkładać je tutaj i będziemy na nich, yy, będziemy na nich, yy, znaczy do nich wsadzać nasionka z rzeżuchy.
Dobra. Dobra. I jeszcze tu.
Przelała się.
No to nic. Okej. I jeszcze sobie...
Ładnie popraw, Alanek, ten pierwszy ten, żeby ładnie było.
No, popraw.
O tak.
I tu sobie zasiejemy rzeżuchę.
Cała? Nie.
No dużo. Nie tak, żeby się wylało, ale dużo.
No i jeszcze troszkę?
Jeszcze możesz.
Wystarczy.
U.
Ej, jak to szybko leci.
No.
Ale to nie powinno być tak dużo wody, bo to przeleje się.
No, musi być, Alanku, tak nawilżone. Możemy tak zamknąć.
No.
I szklarnia gotowa.
Tak, szklarnia gotowa. I teraz możemy oficjalnie nazywać się...
Farmerzy!
Tak, jesteśmy farmerami, słuchajcie. O, zobaczcie, tutaj mamy naszą rzeżuchę na gazikach.
Tutaj trochę wylałem.
Tutaj mamy różne, różne roślinki.
Ki.
I tutaj mamy też w takim paseczku różne roślinki. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda.
<laughs> I to będzie oczywiście moja farma.
O. Tak, to będzie farma Alanka.
Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie i wpiszcie w komentarzach, jakie filmiki chcieliście zobaczyć na naszym kanale.
I też dzyndolcie dzwoneczkiem.
Dzwoneczkiem, pa!
Do następnego filmiku.
Odcinku tam.
Pa!
By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.